Na podcast zaprasza Fundacja GPW.
Dzień dobry, a w dzisiejszym odcinku naszego podcastu ETF-y, czyli Exchange Traded Fund, czy też tłumacząc to na polski, fundusze indeksowe notowane na giełdzie. Na czym polega ten instrument, jakie są jego cechy i dlaczego to jest dobra opcja dla inwestorów indywidualnych? Z odpowiedziami na te pytania zmierzą się nasi goście, a są nimi Bogdan Kornacki, ekspert GPW. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz Mateusz Mucha, zarządzający aktywami Beta ETF. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I zacznijmy, panowie, od podstaw. Czym dokładnie są ETF-y i czym one się różnią od takich tradycyjnych funduszy inwestycyjnych, czy też pojedynczych akcji? Bogdan Kornacki.
Fundusze typu ETF to są fundusze, których głównym celem, właściwie jedynym celem jest to, żeby naśladować indeksy, przede wszystkim indeksy uznanych giełd światowych i w Polsce indeksy warszawskiej giełdy. Mają naśladować pasywnie, 1 do 1, przy bardzo niskich kosztach, co w długiej perspektywie szczególnie dla inwestorów ma ogromne znaczenie. I te fundusze są notowane na giełdzie, jak sama nazwa wskazuje, więc łatwo w każdej chwili zobaczyć, jaka jest ich cena, jak dokładnie naśladują indeks. W każdej chwili można je kupić, sprzedać, wycenić portfel inwestycyjny, dołożyć następne.
A jakie przewagi ETF-y mają nad innymi dostępnymi opcjami, w które można inwestować na rynku giełdowym? Mateusz Mucha.
W porównaniu do rynku giełdowego stricte, no to oczywiście akcje i obligacje możemy porównać, tak? Przede wszystkim ETF-y tutaj przychodzą z dywersyfikacją. ETF można rozumieć jako taki portfel właśnie, czy to 20, 40, 80 spółek. Po prostu mamy jeden fundusz, który automatycznie inwestuje właśnie w ten indeks giełdowy, który składa się oczywiście z różnej liczby spółek. Mamy takie nawet przypadki, że mamy tam 500 spółek, a nawet ponad 1000. Także można to rozumieć jako taką jedną dużą akcję, która składa się z tych 1000 mniejszych po prostu w zależności od tego, o jakim indeksie mówimy. Ta dywersyfikacja jest o tyle ważna, że właśnie zabezpiecza inwestora przed tą niewiedzą, w które tu spółki inwestować, tak? Które biznesy są teraz, że tak powiem, na rynku wzrostowym, które na spadkowym. Umówmy się, takie przewidywanie spółek, które najlepiej dadzą zarobić w tym najbliższym okresie czy na tym długim okresie jest bardzo trudne, tak? Osoba, która na co dzień zajmuje się czym innym, no praktycznie jest skazana na porażkę w wytypowaniu takich spółek, bo statystyki też pokazują, że nawet profesjonalni zarządzający, właśnie o tym warto wspomnieć, w długim terminie też przegrywają z tymi indeksami giełdowymi, bo po prostu takie prognozowanie, które spółki dadzą najlepiej zarobić, jest bardzo trudne.
Jak rozumiem, taka dywersyfikacja w ramach ETF-ów minimalizuje ryzyko straty, ale jednocześnie też zyski, które dzięki temu możemy osiągnąć, są potencjalnie niższe niż kiedy obstawiamy konkretne spółki.
Tak jest. Mamy przede wszystkim minimalizację tego ryzyka specyficznego danych biznesów, bo mamy wiele tych spółek różnych, spółki finansowe, spółki biotechnologiczne, spółki górnicze.
Bardzo wiele tych różnych spółek może mieć i oczywiście w zależności od tego, jak one się zachowują, razem z, że tak powiem, w tym portfelu, no to obniżają to ryzyko specyficzne. Oczywiście nie eliminują go w całości, dalej jest ryzyko giełdy, rynku, o tym należy pamiętać. I tak, oczywiście mniejsze ryzyko inwestycyjne oznacza mniejszą szansę zarobku, ale właśnie to jest rzecz, którą powinni sobie inwestorzy zdać sprawę, że na rynku kapitałowym przede wszystkim powinniśmy kontrolować ryzyko inwestycyjne, a nie stopy zwrotu, bo tych de facto nie jesteśmy w stanie kontrolować. Nie wiemy, co za rok urośnie najbardziej, tak? Nikt z nas tego nie wie. Jeżeli byśmy wiedzieli, to byśmy raczej tutaj nie siedzieli. Ale to, co jesteśmy w stanie kontrolować, to właśnie to ryzyko inwestycyjne. Czyli kolokwialnie mówiąc, jeżeli lokuję wszystkie środki w jednej spółce, muszę się liczyć z tym, że mogę stracić 100% zainwestowanego kapitału. Jeżeli ulokuję swoje środki w 500 największych amerykańskich przedsiębiorstw, no to tutaj by musiał się apokaliptyczny scenariusz wydarzyć, żebyśmy stracili wszystkie swoje pieniądze. No a to umówmy się, wtedy giełda nie będzie naszym zmartwieniem.
A wracając na warszawską giełdę, na Książęcej, jakie są typy ETF-ów dostępne dla inwestorów?
Mamy w tej chwili notowanych 11 ETF-ów, z czego 10 są to ETF-y oparte na indeksach akcyjnych. Jeden jest oparty na indeksie obligacji Skarbu Państwa. To też jest ciekawy instrument, tak może na chwilę odejdę od pytania, bo warto popatrzeć, jakie stopy zwrotu, jak on się zachowywał w przeszłości. Ten indeks obligacji Skarbu Państwa TBSP odzwierciedla oprocentowanie obligacji, które teraz są dosyć atrakcyjne, szczególnie jeżeli to oczywiście nie jest to żadna porada inwestycyjna, proszę tutaj zauważyć. Natomiast jeżeli inflacja będzie spadała, to kupno teraz ETF-a na obligacje Skarbu Państwa po obecnych cenach, to myślę, że Mateusz też może więcej powiedzieć na ten temat, ale może dawać konkurencyjne stopy zwrotu, na przykład do lokat bankowych. A wracając do pytania i do typów ETF-ów, to mamy kilka ETF-ów na indeksy zagraniczne i kilka ETF-ów na indeksy polskiej giełdy, zaczynając od WIG-20, czyli od indeksu największych spółek, przez mWIG40 średnie spółki, sWIG 80, czyli te spółki mniejsze. Każdy może sobie wybrać, zakładając to, jaki segment rynku uważa, że będzie bardziej rósł. Może jednocześnie jednym zleceniem, kupując jednego ETF-a, zainwestować w indeks Nasdaq 100 czy Standard & Poor's 500, czy indeks DAX. Indeks Nasdaq to jest indeks tych najbardziej rozwijających się najszybciej technologicznych spółek amerykańskich, także praktycznie mamy cały taki rozwijający się świat, rynek polski plus zagranica, także to możemy jednym zleceniem, jednym ETF-em.
Jednym kliknięciem.
Tak, zgadza się.
I co bardzo ważne, jeżeli mógłbym dopowiedzieć, to właśnie ta transparentność. Inwestor jest w stanie dzisiaj sobie sprawdzić, co jest dokładnie w tym ETF-ie, bo indeksy giełdowe co do zasady są transparentne. Giełda ma jasną metodologię ich tworzenia i ta lista spółek jest na bieżąco pokazywana każdego dnia.
A czy to jest tak, że zarządzający ETF-em kupują akcje spółek, które są w danym indeksie, które odwzorowują ETF-y?
Tak, to jest to jedna z metod tworzenia funduszy ETF. Nazywa się metodą replikacji fizycznej, polegającą właśnie na tym, że dokładnie kupujemy to, co jest w tym indeksie, tak? Czyli jeżeli mamy tu wspomniane mWIG 40, no to w naszym ETF-ie na mWIG 40 mamy dokładnie te same spółki, które są w tym indeksie. Jeżeli jakaś spółka przechodzi na przykład z mWIG-u do WIG-u 20, bądź schodzi z giełdy, bądź spada do SWIG-u, my oczywiście przeprowadzamy transakcję polegającą na tym, że ją sprzedajemy i kupujemy w jej miejsce nowe, tak? Warto też wspomnieć o aspekcie dywidend. Przecież wiele spółek giełdowych wypłaca dywidendy i nasze fundusze ETF reinwestują te dywidendy ponownie w skład tego indeksu. Dlatego mówimy tutaj o takich indeksach dochodowych. To też ważny aspekt, ponieważ te 2, 3, czasem nawet 4% dywidendy co roku reinwestowane, no to znowu w takim długoterminowym inwestowaniu przyniesie znaczącą korzyść dla inwestora.
A co trzeba zrobić, aby zacząć w ETF inwestować? Jakie są tutaj pierwsze kroki do wykonania przez inwestora?
Pierwszy krok to jest oczywiście założenie rachunku maklerskiego. Tak? To jest właśnie ta specyfika różniąca ETF-y od tych tradycyjnych funduszy, że musimy mieć ten rachunek maklerski. Tak? Następnie trzeba oczywiście złożyć zlecenie kupna takiego funduszu ETF. No i przede wszystkim trzeba mieć plan inwestycyjny, swoją strategię inwestycyjną. Trzeba wiedzieć, że ETF to nie jest żaden tutaj święty graal, to nie jest gwarantowany zysk, czegoś takiego na rynku nie ma, to jest oczywiście ryzyko inwestycyjne mniejsze niż inwestycja w pojedyncze spółki, ale wciąż ryzyko inwestycyjne, więc trzeba tutaj mieć jakiś plan na to. Tutaj z pomocą przychodzą nam oczywiście te historyczne stopy zwrotu i ryzyko, tak? Możemy zobaczyć, ile taki indeks najwięcej stracił, ile on daje zarobić, jak on się w ogóle zachowuje. Także przede wszystkim musimy zbudować portfel, który jest dopasowany do nas.
A ile potrzebujemy pieniędzy, aby taki portfel zbudować? Ile powinniśmy mieć oszczędności na start, aby w ogóle myśleć o tym, żeby kupować ETF-y?
Zaczynając od podstaw, to jeden ETF może kosztować od kilkudziesięciu do kilkuset złotych, w zależności od ETF-u, więc to jest minimalna kwota, żeby mieć jeden ETF. Natomiast budowa portfela, no to już każdy sam, to można zbudować od razu, a można też inwestować systematycznie w długim terminie. Warto zwrócić uwagę na to, że ETF-y można kupować na kontach IKE, IKZE, czyli w planach takiego długoterminowego oszczędzania, gdzie jeszcze dodatkowo mamy zyski czy oszczędności wynikające z braku opodatkowania, czy to podatkiem Belki, czy możliwością odliczenia od podatku dochodowego kwot wpłacanych na te konta, co przy długoterminowym oszczędzaniu daje bardzo duże stopy zwrotu, bardzo duże korzyści dla inwestorów. Badania na świecie pokazują, oczywiście tutaj każdy musi sam rozważyć, że składowa takiego portfela inwestycyjnego długoterminowego w postaci indeksów akcyjnych daje lepsze stopy zwrotu niż niewykorzystywanie tego segmentu rynku.
Z jednej strony mamy potencjalne zyski, ale są też koszty. Czy ETF-y, mówiąc kolokwialnie i wprost, są drogim instrumentem, jeśli chodzi o zarządzanie, czy jest wysoka prowizja dla osób, które tymi instrumentami zarządzają?
Są dwa aspekty, które trzeba poruszyć. Pierwsze to opłata za zarządzanie i koszty obciążone funduszem. One polegają na tym, że jeżeli dzisiaj kupujemy ETF, no to w ciągu trwania tej inwestycji, załóżmy tych 10 lat, taką małą łyżeczką codziennie jest pobierana tak w skali tego jednego dnia ta opłata, która w ciągu roku, w zależności oczywiście od danego ETF-a, jaki on rynek odzwierciedla, no może wynosić kilka setnych procenta do nawet tak 0,8%. To w zależności od tego, jaki to jest indeks. Jeżeli mówimy o takich dużych indeksach, jak ten S&P 500, no to ta opłata za zarządzanie jest tam bardzo mała, a jeżeli mówimy o jakichś mniejszych indeksach, na przykład ten mWIG, sWIG, no to ona jest stosunkowo wyższa. Ale oczywiście porównując te opłaty do na przykład tradycyjnych funduszy inwestycyjnych, tych aktywnie zarządzanych, tych, które właśnie próbują pobijać te indeksy giełdowe w takim długim terminie ze średnim powodzeniem co najwyżej, no to tutaj te oszczędności są wyraźne. To jest gdzieś w takiej skali roku no ponad procent, nawet trochę więcej, ponad 1,5 punkta procentowego de facto takich oszczędności, które oczywiście w skali tego roku mogą się wydawać no pozornie małe, bo przecież mówimy koniec końców o rynku akcyjnym, który jednego roku może urosnąć 30%, no to co to 1,5% robi? Ale ponownie, jeżeli weźmiemy na fakty statystyki, że w długim terminie ciężko pokonywać te indeksy, a my raczej chcemy oszczędzać sobie długoterminowo, no to te procent, półtora co roku, co 2, 3, 5, 10, 20, 30 lat, no to będzie na koniec końców znacząca różnica, tak, de facto i warto o
To się odkłada.
Szczególnie jak będą niższe stopy procentowe niż teraz, to będzie miało zdecydowanie większe znaczenie.
tym pamiętać.
Jeszcze 2 lata temu te 1,5%, no to nie było takich lokat bankowych.
Dokładnie tak. I to, co jeszcze właśnie Bogdan powiedział, warto właśnie rozważyć, jeżeli mielibyśmy zostawić naszych słuchaczy z taką jedną myślą, żeby zacząć próbować swoich sił na giełdzie, to przede wszystkim właśnie te rachunki IKX, które mają też limity co roku. I to są też kwoty, które moim zdaniem są absolutnie dobre na start dla osób, tam do 20 tysięcy w tym roku, tak? Można wpłacić mniej oczywiście, ale de facto takie odkładanie regularne tych kwot, które są na rachunkach IKX, tak, możliwe co roku, jest bardzo dobrym podejściem, żeby budować sobie tą nogę na rynku kapitałowym. Tak, oczywiście mieć swoje jakieś inne pomysły inwestycyjne, może jakąś tą nieruchomość, oczywiście tu nie negujemy, ale tak jak mówimy, z ETF-ami możliwość inwestowania w rynek kapitałowy jest otwarta dla osób, które nie chcą żyć, nie potrafią żyć tym rynkiem, tylko po prostu chcą gdzieś, żeby te środki też pracowały w jakiś sposób.
I tą myślą będziemy kończyć naszą rozmowę. Mateusz Mucha, zarządzający aktywami Beta ETF i Bogdan Kornacki, ekspert GPW. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Podcast powstał we współpracy z Fundacją GPW.